Dobry wieczór, szczęść Boże. Ja nazywam się Konrad Janik, a to jest Polski Punkt Widzenia. Rząd przyjął projekt ustawy, której celem jest ochrona dzieci przed treściami pornograficznymi. O tym, jakie niebezpieczeństwa niosą za sobą takie treści i w jaki sposób chronić przed nimi dzieci. O tym porozmawiam z naszym dzisiejszym gościem, a jest nim prezes Fundacji Mamy i Taty Marek Grabowski. Dobry wieczór, szczęść Boże.
Szczęść Boże, dobry wieczór Państwu.
Panie prezesie, poruszając tę problematykę, chciałbym, abyśmy na początku nakreślili przyczyny sięgania po materiały pornograficzne. Co skłania dzieci czy młodzież do oglądania tego typu materiałów?
No to jest oczywiście ciekawość z jednej strony, tak, która może wzbudzać zainteresowanie i to jest naturalne, tak, że jesteśmy ciekawi tego, jak powstają dzieci, jaka jest jakby ciągłość naszego gatunku, tak, to jest normalne. No i to tylko pokazuje, że powinniśmy jako rodzice sami z siebie, w ogóle nie czekając na jakiekolwiek materiały z zewnątrz, pewne treści już tym naszym dzieciom opowiadać, tak? Natomiast problem polega na tym, że wielki biznes, a ten biznes niestety to jest wielomiliardowy biznes dochodowy w Stanach Zjednoczonych, w Chinach czy w innych krajach, również Unii Europejskiej i w tym Polski, ma cały czas co na celu? Ma na celu przejęcie naszych dzieci, przejęcie ich środków i przejęcie pewnej mentalności, która kryje się za całym tym biznesem pornograficznym. O tym mentalności mam nadzieję, że jeszcze chwilę porozmawiamy.
A jaka jest skala tego problemu oglądania przez dzieci czy młodzież materiałów pornograficznych?
Skala jest bardzo duża. To, co wskazały czy badania chociażby NASK-u, czyli organizacji, która zajmuje się jakby, no można powiedzieć, zawodowo tym celem, czy organizacji pozarządowych, takich jak Fundacja Mamy i Taty, czy Stowarzyszenie Twoja Sprawa. Niestety skala jest bardzo duża, ona przekracza ponad połowę młodych, dorosłych mężczyzn, ale również bardzo duży procent młodych kobiet sięga po materiały pornograficzne. Jakie są efekty? Bo przede wszystkim to jest problemem. Efekty są takie, że patrzymy na sferę seksualności, na sferę miłości, na sferę czułości przez pryzmat tychże materiałów. Czyli bardzo brutalnie bardzo dosadnie i nawet szczerze mówiąc dosyć obrzydliwie, tak?
Do
I na tym polega problem.
tych konsekwencji jeszcze przejdziemy. Póki co te statystyki, czytam, że 1/4 nastolatków ogląda pornografię codziennie. Wychodzi na to, że no niektórzy nie potrafią wręcz się obyć bez tych treści.
No tak, badania tutaj jasno pokazują, że część młodych ludzi po prostu zaczyna dzień od pornografii. Kiedyś zaczynano dzień od modlitwy, kiedyś zaczynano dzień od przywitania się z rodzicami, teraz zaczyna się dzień od pornografii. No i prawda jest taka, że jakie możemy mieć relacje międzyludzkie czy relacje rodzinne, zaczynając dzień od pornografii? No żadne, ponieważ pornografia nie niesie żadnych treści, które nas w jakikolwiek sposób wzbogacają. To są treści, które pokazują, że nasze ciało jest po prostu jakimś elementem sprzedaży. Nie liczy się, tak? Co więcej, ono pokazuje, że wszelka moralność, czy katolicka, czy chrześcijańska, też jest do wyrzucenia, że tak powiem, na śmieci. Dlatego, że niestety to, co się liczy, to jest tylko i wyłącznie taka czysta, zwierzęca przyjemność osiągiwana niestety przez pornografię.
Mowa o nastolatkach. 1/4 nastolatków ogląda pornografię codziennie. Z kolei problem dotyczy także dorosłych, młodych dorosłych, bo czytam, że prawie 80% studentów korzysta z treści pornograficznych. Można wysnuć takie wnioski, postawić taką tezę, że jakby z wiekiem czy z czasem ten problem się pogłębia?
On się pogłębia dlatego, że te treści, które wydawały się fajne i zwyczajne w jakimś tam wieku, okazują się zupełnie niewystarczające później. Dlaczego? Dlatego, że jak pokazują neuropsycholodzy, czy psycholodzy, czy psychiatrzy, ciągle potrzebujemy większych doznań, ciągle potrzebujemy większych emocji. Więc jeżeli te emocje nie są na tyle silne, nie są na tyle mocne, aby dostarczyć nam tego spełnienia, no to szukamy tego bardziej i bardziej. No i niestety pornografia pod pewnymi względami jest gorsza niż kokaina czy heroina, co zresztą też było już dobrze zbadane przez środowiska naukowe. Niestety powoduje, że Sięgamy po coraz ostrzejszą pornografię. Co różni pornografię od chociażby właśnie tej kokainy czy heroiny? Różni to, że wykorzystujemy ludzi. Tak, wykorzystujemy ludzi, którzy są niestety na tyle słabi, aby uczestniczyć w tego typu produkcjach, albo też wykorzystujemy ludzi, którzy nie są na tyle wolni, aby się wyzwolić z tej przestrzeni pornograficznej, czyli na przykład są częścią wielkiego porno biznesu i ten porno biznes ma się dobrze i niestety szkoda, że nadal w Polsce ten biznes ma się bardzo dobrze, mimo tego, że są prowadzone pewne działania przeciwko pornografii, ale uważam, że niewystarczające.
Tak przyszło mi teraz na myśl, że jest pornografia, to są zdjęcia czy filmy, nagrania, w których tak dochodzi do aktów seksualnych, w których jest nagość, a mamy od dawna w sztuce coś takiego jak akty. Co odróżnia właśnie pornografię od aktów?
No tutaj różnica jest dosyć prosta. Jeśli chodzi o akty, przede wszystkim przedstawiamy piękno ciała, przedstawiamy jednak pewną osobę. Pornografia ma na celu zaspokojenie <clears throat> pewnej takiej zwierzęcej potrzeby, instynktu, tak? Pornografia jest podobnym przemysłem jak przemysł okołowojenny, tak? Gdzie możemy pokazywać, nie wiem, no, filmy z Arnoldem Schwarzeneggerem. Czy one są wartościowe i czy wartościowo mówią o wojnie? Niekoniecznie, tak? I podobnie z pornografią. No, ona też zawiera elementy, które są, można powiedzieć, w miarę pozytywne, niektóre, ale w większości jednak pornografia nie służy dobremu celowi. Nie służy miłości, nie służy wierności. No bo czym jest pornografia? Pornografia tak naprawdę jest zdradą względem osoby, którą się kocha. No i to jest problem z pornografią.
I tutaj przechodzimy do tego, o czym pan prezes już wspomniał, czyli do konsekwencji. Wygórowane oczekiwania wobec partnera czy partnerki, brak wzajemnego szacunku i przedmiotowe traktowanie, problemy w nawiązywaniu zdrowych relacji damsko-męskich. To są między innymi te konsekwencje. Jak później one mogą przełożyć się na życie małżeńskie?
One generują bardzo dużo problemów i w zasadzie czasami są nie do rozwiązania. Znaczy prawda jest taka, że uzależnienie od pornografii jest tak samo ciężkie, a nawet może czasami bardziej ciężkie niż uzależnienie od alkoholu czy hazardu. Ono powoduje, że niestety patrzymy na świat przez pryzmat porno, czyli przez pryzmat właśnie tego, co wydaje nam się, że jest fajne, że jest przyjemne, że jest optymalne, ale ono takie nie jest. Znaczy po prostu w ogóle nawet nie mamy takich doświadczeń, ponieważ zazwyczaj osoby, które są uzależnione od pornografii, nie mają żadnych doświadczeń seksualnych. One są uzależnione od pewnej wizji swojej, niestety narzuconej przez biznes pornograficzny, od wizji, która jest bardzo odbiegająca od tego, czym jest normalna relacja między kobietą a mężczyzną.
Mówimy o pewnych konsekwencjach dla jednostki, dla konkretnej grupy społecznej, czyli na przykład małżeństw, rodziny. Zastanawiam się, czy takie konsekwencje mogą przekładać się na większą grupę, na przykład na społeczeństwo jako ogół.
Tak, tak. Tutaj, panie redaktorze, chciałbym się z panem pokłócić, ale niestety muszę się z panem zgodzić. Niestety pornografia przekłada się na życie społeczne, bo ono niestety definiuje życie społeczne tylko w kategoriach stricte seksualnych, to takiej seksualności bardzo brutalnej. Po drugie, ono przekłada się na życie naszych dzieci, no bo jak wygląda życie naszych dzieci w świecie pornografii? Ono jest tylko jakąś sumą niestety pewnych aktów seksualnych, które się dokonują między nimi, natomiast nie dokonuje się między nimi w tym układzie pornograficznym miłość, więź jakaś wzajemna, jakaś sympatia. Znaczy cała ta sfera seksualna jest obdarta zupełnie z tego, co jest tak naprawdę w niej istotne i do czego stworzył nas Bóg. No i właśnie być może to jest ostatni punkt, ale o którym warto wspomnieć. Pornografia zupełnie oddziela nas z Boga. Znaczy kompletnie możemy zapomnieć o tym, że istnieje ktoś taki jak Bóg, no bo mamy instynkt, jesteśmy jak zwierzątka i możemy dowolnie nakręcać siebie, czy tych, do których do tego zachęcimy do tego, żeby dokładnie takie filmy produkować. No i pod tym względem to jest nie dość, że przykre, ale to jest po prostu absolutnie zgubne dla społeczeństwa.
Są plany, aby to ukrócić. Rząd przyjął projekt ustawy. Ona zakłada blokadę treści pornograficznych w internecie. Miałoby to funkcjonować w konkretny sposób. Osoba, która korzysta z internetu, składa wniosek do usługodawcy, do dostawcy internetu z prośbą o zablokowanie dla niego takich treści i dostawca internetu musiałby wówczas takie treści zablokować bezpłatnie. W przeciwnym razie groziłaby mu kara finansowa. To dobre rozwiązanie. Jak pan je ocenia?
Tak zupełnie szczerze, pan się pyta teraz mnie jako prezesa fundacji, czy...
Tak, tak. Pytam, jak pan ocenia te rozwiązania, te propozycje.
Tak, to zupełnie szczerze uważam, że te rozwiązania są kompletnie niedoskonałe. Tak naprawdę dlatego, że jeżeli wiemy, a wiemy, że pornografia jest produktem, który jest równie szkodliwy jak heroina, czy kokaina, czy jak alkohol.
A dlaczego?
Jeżeli wiemy, że niesie tyle złego dookoła siebie, co więcej, mamy ją dobrze zdefiniowaną, bo pornografia jest bardzo doskonale zdefiniowana już co najmniej od kilkudziesięciu lat. Tak naprawdę powinniśmy walczyć o to, żeby pornografia była całkowicie zakazana i dostępna jedynie dla tych osób, które są chętne. Przykład, mamy hazard. Mamy dzisiaj, jutro, pojutrze mamy różne mecze, na które możemy obstawić złotówkę, 2, 5, 10 złotych, ile chcemy. To jest możliwe, ale żeby dokonać tego aktu hazardowego, musimy się że tak powiem, zapisać, tak? Musimy dokonać pewnej swojej akty woli. I uważam, że tak samo powinno być z pornografią. Pornografia powinna być traktowana tak samo jak hazard. Czyli zapisujemy się, chcemy oglądać, to oglądamy. Jesteśmy w tej przestrzeni, okej. To nie jest problemem. Chociaż to osobiście uważam, że problemem społecznym jest. Ale powiedzmy, to nie jest problemem. Natomiast nie możemy dopuszczać do sytuacji, w której w przestrzeni publicznej zupełnie bez żadnego problemu funkcjonuje biznes, który działa na zasadzie handlu ludźmi, który działa na zasadzie wykorzystywania nieletnich, osób małoletnich, który de facto jest związany z pedofilią. I pod tym względem uważam, że ta ustawa jest słaba. Znaczy ona po prostu nie zabezpiecza ochrony małoletnich przed pedofilią, nie zabezpiecza ludzi przed zagrożeniem pornografii i związków przed trwalszym funkcjonowaniem, chociażby ograniczonym przez pornografię jako taką.
Tylko ta propozycja jest niejako odwrotnością tej, którą pan teraz przedstawił, ponieważ pan mówi o tym, aby się zapisać, a z kolei tutaj jest taka propozycja, że można się, że tak powiem, wypisać z tych, którzy korzystają z takie treści.
No tak, no ale właśnie tutaj pytanie jest takie, no udało się, jeśli chodzi o hazard, bardzo szybko ogarnąć kwestię hazardu. Zajęło to chwilę. Tak samo jeśli chodzi o kwestie na przykład ukraińskie, czy proukraińskie, czy antyukraińskie, również udało się w przeciągu kilku dni, w zasadzie 24 godzin, zamknąć wszelkie podmioty, które blokowały treści antyukraińskie. Dlaczego nie możemy zablokować treści antyporno?
Mhm. A jeżeli chodzi o, bo mówiliśmy o tym na początku, co skłania dzieci, młodzież do tego, aby sięgać po takie materiały. Pan prezes powiedział, że ciekawość i tutaj jest wielka rola rodziców i odpowiedzialność, aby przeciwdziałać czy chronić dzieci przed takimi treściami. Pytanie, czy, bo takie są też postulaty niektórych środowisk, czy aby chronić dzieci przed takimi treściami, dostępem czy oglądaniem takich treści, powinna być wprowadzona w szkołach na przykład właśnie edukacja seksualna, na której dzieci byłyby przed tym przestrzegane, czy jest to jednak taki obowiązek rodziców i tutaj rodzice powinni być czujni i powinni tłumaczyć dzieciom zawczasu, że są takie treści, ale nie powinno się z nich korzystać.
Czy nie, no, znaczy panie redaktorze, no, nie dajmy się tutaj zwariować, tak? Znaczy po pierwsze, sfera seksualności jest zupełnie normalną sferą życia każdego człowieka, tak? I ona jest różnie realizowana. Niektórzy są powołani do życia w małżeństwie, niektórzy żyją w celibacie, niektórzy mają jeszcze jakieś tam inne formy realizowania tego powołania, tak? Natomiast to nie jest tak, że my musimy teraz naszym dzieciom kilkuletnim zapewnić jakąś formę zaspokojenia seksualnego. Znaczy to po prostu pachnie jakąś pedofilią, tak? I w związku z tym uważam, że społeczeństwo jako takie dla swojego bezpieczeństwa powinno chronić dzieci przed przekazem pornograficznym, bo on jest ewidentnie zły. Znaczy tutaj nie ma co się oszukiwać. To jest przekaz, który funkcjonuje na handlu kobietami, na najprostszych emocjach i naprawdę na złym przekazie. Więc co do pornografii, nie mam nawet chwili zawahania, żeby powiedzieć, że to jest okej. Szkoda, że nasz rząd jednak wycofał się trochę tak lekko mówiąc z pójścia mocniej w stronę zakazu. Moim zdaniem powinien pójść, ograniczyć pornografię. I tak samo jest, wie pan, jeśli chodzi o inne sfery aktywności seksualnej, tylko że dzieci, czego oczekują dzieci? Dzieci oczekują przede wszystkim tego, żeby dobrze czuć się w swojej rodzinie, w swojej relacji, wie pan, natomiast nie generować jakichś takich sztucznych tworów, które tworzy edukacja seksualna, którą tworzy pornografia, tak, znaczy dzieci nie mogą być przedmiotem celów po prostu ludzi, którzy atakują ich seksualnie. A zwolennicy pornografii niestety atakują ich seksualnie i to bardzo mocno.
I tutaj stawiamy kropkę. Moim i Państwa gościem był prezes Fundacji Mamy i Taty Marek Grabowski. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia z Panem Bogiem.